Twórcy Baldur's Gate trzy, czyli Lariani, chcą, żebyś w nowym Divinity, ich najnowszym projekcie, przestał wczytywać save'y i zaczął przegrywać. Dziś opowiem wam, dlaczego to jest genialny pomysł i jak Baldur's Gate trzy zmieniło mój sposób grania na zawsze i czemu min-maxowanie to największy rak er pe gów. Ja jestem Nesqky, a to jest kolejny film na moim kanale z serii Gaming Talk. Ale o co chodzi z nowym Divinity od Larian Studios? Otóż Lariani to twórcy Baldur'a Gate trzy, który, którzy oficjalnie zapowiadają, że w nowym Divinity chcą zmienić sposób, w jaki gracze podchodzą do porażek. Tak, według nich R P G przez lata nauczyły nas złych nawyków i w końcu ktoś mówi o tym głośno. Zawsze to powtarzałem wszerz i wobec. Wczytywania gry po każdym nieudanym rzucie, cofanie czasu za każdym razem, żeby tylko wyszło idealnie. Twórcy mówią wprost, porażka ma być częścią zabawy, a nie powodem do resetu. A jeśli coś nie wyjdzie, gra ma iść dalej, a nie nas karać ekranem wczytywania. Według Larianów przegrana może być również ciekawa jak wygrana. Nieudany rzut kością, czy zła decyzja w dialogu, przegrana walka. To wszystko ma prowadzić do nowych ścieżek fabularnych, a nie do frustracji. Świat gry ma reagować na twoje błędy tak samo naturalnie jak na sukcesy. I to nie jest podejście git good, tylko podejście fabularne. Trochę jak w papierowych er pe gach, gdzie mistrz gry nie mówi ok, wczytajmy, tylko no dobra, coś poszło nie tak, zobaczmy, co z tego wyniknie. A teraz troszeczkę o mnie. Dlaczego Baldur's Gate trzy był dla mnie przełomem? Moi drodzy, to właśnie Baldur's Gate trzy nauczył mnie grać bez wczytywania. W pewnym momencie po prostu przestało mi się chcieć wczytywać grę. Złe decyzje, jakieś trudne konsekwencje, śmierć postaci, trudno, jedziemy z tym dalej. I to był moment, w którym R P G zaczęły działać na mnie zupełnie inaczej. Baldur's Gate trzy natchnęło mnie, żeby we wszystkich innych R P gach grać dokładnie tak samo, czyli brać konsekwencje na klatę, nie szukać idealnych wyników, traktować grę jak życie, gdzie no nie, no nie zawsze wychodzi, prawda? I jaki był z tego efekt? Gra się dwieście razy przyjemniej. Dlaczego takie granie jest po prostu lepsze? Ano dlatego, że jak przestajesz wczytywać save'y, to każda decyzja zaczyna mieć wagę. Każdy dialog przestaje być testem do zaliczenia. Każda walka staje się emocjonująca, a historia jest po prostu twoja, staje się twoja. I nie jest idealna, ona nie jest zoptymalizowana, ale jest kurczę prawdziwa. I dokładnie do tego chcą wrócić Lariani w nowym Divinity i za to ich tak bardzo szanuję, że to się w głowie nie mieści. Min-maxowanie, dlaczego ja tego nienawidzę? Mówię wprost o tym. Min-maxowanie to jest najgorsze, co według mnie istnieje w R P gach. To moment, w którym nie wybierasz opcji, bo pasuje do postaci, tylko dlatego, że daje plus dwa do czegoś i nie grasz bohaterem, tylko buildem z Excela. To już praktycznie jest Excel i min-maxowanie zabija imersję, napięcie, nie wiem, spontaniczność, emocje, po prostu wyrywa jakiekolwiek emocje z gry. R P G przestaje być opowieścią, a zaczyna być łamigłówką matematyczną, a przecież nie po to odpalamy gry fabularne, tak? Nowe Divinity może pójść jeszcze dalej niż Baldur, ponieważ no, z zapowiedzi wynika, że Lariani chcą jeszcze bardziej pogłębić reakcję świata na porażki, rozbudować relacje między towarzyszami i sprawić, że gra nie będzie cię prowadzić za rękę. Jeśli to się uda, to ta gra może być grą, która naprawdę oduczy graczy save scummingu. Pokaże w końcu, że błędy są ciekawe i przywróci w końcu R P G-om ich pierwotny sens. No i oczywiście teraz ktoś może powiedzieć, dobra, fajnie to brzmi w Baldur's Gate trzy, ale to jest specyficzna gra, co z innymi grami, innymi R P G-ami? No właśnie, działa praktycznie wszędzie, tylko jeśli dacie temu szansę. Na przykład Skyrim, gra, która zyskuje, gdy przestajesz ją łamać. Weźmy Skyrima, prawda? To jest gra, gdzie bardzo łatwo zepsuć min-maxowaniem i możesz na przykład, nie wiem, zrobić postać, która jest jednocześnie magiem, wojem, skrytobójcą, prawda, craftować sety, które łamią balans i po dwudziestu godzinach być totalnym bogiem gry. Ale ja zagrałem sobie inaczej. Jedna postać, jedna rola i jedna droga. Nie wczytywałem. Kiedy coś poszło nie tak, zabiłem nie tego N P C-a, trudno. Spaliłem questa, no to świat idzie dalej, prawda? I nagle Skyrim przestał być sandboxem do exploitów, a stał się prawdziwą przygodą, moją historią. Każda decyzja bolała, każda w-, walka miała napięcie i nie dlatego, że była trudniejsza, tylko dlatego, że nie było cofania czasu. Też dla przykładu mogę podać walkę. Powiedzmy, walczę z trzema bandytami, prawda? Nie wychodzi mi. I straciłem wszystkie miksturki, jakie miałem, prawda? I co robię? Uciekam. Uciekam z tej miejscówki. Jak uda mi się uciec, zapisuję gierkę i gram dalej. Nie wczytuję tylko dlatego, że mi nie wyszło. I żeby jakby, wiecie, wczytać to, co było parę minut temu, żeby nie stracić tych miksturek, które miałem zapisane przed rozpoczęciem walki z tymi bandytami. Tylko uciekam z tej walki i zapisuję już po fakcie. Gothic. Gothic ma najbardziej dziwne społeczeństwo w tej kwestii, ponieważ wszyscy go min-maxują jak się tylko da. I to jest jeden przykład, który idealnie pokazuje, jak powinny działać R P G. Moi drodzy, w Gothicu nikt ci nie pyta, czy jesteś gotowy. Wychodzisz z obozu i możesz wpaść na kogoś, kto cię po prostu zniszczy. I teraz są dwie drogi. Pierwsza, czyli to, co robią wszyscy, wczytujemy, wracam, jak będę silniejszy. Druga, czyli prawdziwe R P G-owe podejście.
uciekam. Ja zawsze wybieram tą drugą. Ucieczka też jest decyzją. W końcu bardzo często w Gothicu było tak, że zaczynamy walkę, po dziesięciu czy tam iluś sekundach stwierdzamy, że nie mamy totalnych szans, prawda? Jesteśmy totalnie poturbowani, tracimy miksturki, jedzenie, czas. I zamiast wczytać grę, uciekasz ledwo żywy, zapisujesz stan gry i żyjesz z tymi konsekwencjami. Nagle mikstur jest mniej, złoto się kończy, a każda kolejna decyzja jest trudniejsza. Ale właśnie wtedy gra robi się ciekawa. Gothic uczył pokory, nie perfekcji. Gothic nigdy nie był grą o byciu najlepszym od początku. To była gra o przetrwaniu, uczeniu się świata, poznawaniu swoich ograniczeń. Gra uczyła cię, że nie każda walka jest do wygrania i że ucieczka nie jest porażką, jest rozsądną decyzją i to jest coś, co dziś prawie całkowicie zniknęło z er pe gów. Konsekwencje budują historię, bo potem pamiętasz, że ha, tu musiałem uciekać, straciłem pół E Q, ale wróciłem później silniejszy. To są historie, które zostają w głowie, nie idealne rany, nie perfekcyjne staty, tylko momenty słabości. Dlatego tego dziś brakuje. Współczesne gry bardzo często chronią gracza, wygładzają porażki, zachęcają do resetów, a Gothic mówi wprost, świat macie w dupie, dostosuj się i właśnie dlatego tak bardzo pasuje do, do tego, co Larian próbuje teraz zrobić z Divinity. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, ale ja osobiście sądzę właśnie to, że dzisiaj to jest też wina graczy w pewnym sensie, bo to gracze stworzyli coś takiego, że min-maxują absolutnie wszystko, płacząc później na to, że mamy wszystkiego za dużo i że balans gry leży i kwiczy. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jakie macie podejście do gier. Ja właśnie mam takie. No i jestem gigantycznym fanem tego, że faktycznie Lariani chcą coś takiego stworzyć w swoim najnowszym dziele, czyli Divinity. Mam nadzieję, że im to wyjdzie i że w końcu ludzie też troszeczkę otworzą oczy na to, czym R P G faktycznie są. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu, moi drodzy, na moim kanale. Heos!